Cześć. Uzupełnienie do lekcji piątej, czyli instalacja WordPressa na GVO za pomocą oprogramowania zwanego ONE CLICK Software. Wchodzimy na panel GVO, zarządzania hostingiem. Na panelu zarządzania hostingiem klikamy na listę kont. Następnie wchodzimy na panel domeny, która nas interesuje. Software, Site Software, WordPress. Wpisujemy nazwę administratora, wpisujemy hasło. Musi być minimum tutaj siła 70. Wpisujemy e-mail. Następnie wybieramy katalog, na którym ma się zainstalować WordPress. Jeżeli mamy go instalować jeżeli strona nasza ma być widoczna pod głównym adresem, to tutaj nic nie wpisujemy. Klikamy Install. Tutaj można od razu wpisać dane takie podstawowe do konfiguracji WordPressa. No i co? No i mamy zainstalowany nasz blog. Jest WordPress zainstalowany. Wchodzimy i proszę bardzo, mamy zainstalowanego WordPressa. To jest najszybsza metoda na instalację WordPressa, jaka może być. Dzięki za uwagę, cześć.